Znajomy mojego syna.
Okej, ale zawsze się upewniam, bo już mieliśmy problemy.
No ja z Dominikiem współpracowałem nawet, można tak powiedzieć, nie?
A, z synem Steryda rozumiem, tak?
Tak, tak.
Nie widziałem go od dawien dawna.
No niestety, nie wiadomo, co się z chłopakiem dzieje.
O, Dobrze przekminiłeś, dobrze.
Pa, to jest tu, to jest tu.
Dobra, sprawdzę to.
Dobra.
O, nice.
Skaczesz, siup, i do tyłu i, i fura.
tak, I tu, no, i cyk. Świetny plan, świetny plan, panie Steryd.
Dokładnie.
Dobra.
To...
Trzeba po tą brykę wrócić, o kurczę, to naokoło.
Właśnie. Kurwa, z drogi, pajacu!
Problem masz?
What?
No.
No, ogarnij się, pindo jedna. Do garów wypierdalaj, zmywaro.
no, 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 bo zaraz...
Co ona tam pyskowała, jebana?
Nie wiem, kurwa. Wysi wysiadła.
Zatrzymaj furę.
Co na kurwa?
Dobra. Bierzemy ją.
Odpierdalamy ją?
A, ta.
Co ty, kurwa, zmywaro? O! Co ty, kurwa, zmywaro?
No, oho.
<laughs> Dobrze, Tony.
Ma pan problem do mnie?
Ej, co ty robisz?
Dawaj,
Tony, Tony na...
No. Mi się nie podskakuje. Przepraszam panowie, ale...
Jasne, jasne, przepraszamy, przepraszamy.
Kurwa, Tony w baba ci najebała.
Tony.
Pierdolę.
I ty chciałeś numer ode mnie? Jak tobie baba w szpilkach najebała?
I wjeżdżamy tutaj. Na spokojnie.
O kurwa, niezłe.
Ta? Tutaj?
No.
I przypuszczanie, wiesz, psy nas obkrążają, nie? Bo one myślą, o kurwa, wyjadą z drugiej strony. A my wtedy jeb i wyjeżdżamy tym samym wejściem.
O co ty gadasz, nice.
I wyjeżdżamy sobie, wiesz, dupcamy.
No dobra, jestem za, tylko widzę, że tu się samochód obija. Trzeba delikatnie.
Delikatnie, no jest, o, mam, mam bumper, jest bardzo odporny.
A gdzie stary steryda?
Stary steryda pojechał jeszcze po kominiarkę. Ja mam akurat starą maskę mojego wuja Bena. O, tak.
Te kominiary są najlepsze.
Ty, tobie, ty, ty, ty rabujesz?
Ja, ja zaczynam, Tak.
A możesz bez klamki rabować?
Mogę, mogę, byku.
Ta, może, może.
Kurwa! A nie, za chwilę będzie można, za chwilę będzie można.
Co? Tak? Okej, przygotujmy się.
Yy, za chwilę pogadamy, bo na razie mamy pewne interesy.
Ej, ja robię, ja robię.
Dobra. Zajebiście! Daj to...
Idź, idź, idź.
Kurwa, musisz mi <laughs> Ja pierdolę.
Już ci dam, już ci dam, już ci dam.
O ja pierdolę.
Niech podniosą ręce do góry.
Ojej, oj.
Ręce do góry niech podniosą.
Łapy do góry, kurwa.
Dobra, ja się zajmę tym sejfem.
Zaczynamy zabawę.
Jeszcze potrzebuję chwili. czterdzieści pięć sekund.
Spokojnie, spokojnie, musimy podnegocjować.
Ten sejf nie chce się otworzyć.
Spokojnie, jeszcze musimy pogadać z nimi, z tymi psiarzami zajebanymi. Psiarze do negocjacji podchodź, kurwa, bo go odjebie.
Mamy wszystko, co chcieliśmy mieć.
O kurwa.
Witam państwa bardzo serdecznie, halo, halo.
Siema. Halo!
Oficer trzeciego stopnia David Montes strony.
Dzień dobry, witam, nie chcemy żadnych problemów. Bierzemy stąd gotówkę, mamy dwóch zakładników, nikomu nic się nie stanie, tylko dajcie nam po prostu wolno odjechać.
Pomocy, pomocy.
Cisza, cisza.
Dokładnie.
Proszę państwa, jeszcze raz, ilu was jest w środku?
Jest nas dwóch, jesteśmy uzbrojeni po zęby. Mamy dwóch zakładników, chcemy stąd wolno wyjść, wolno wyjść bez żadnych ceregieli, ekscesów.
Drodzy Państwo, słyszycie mnie?
Dobrze, proszę pana.
Tak, słyszymy pana.
Sergio Lorenzo, czwartego Julia trzydzieści.
Witam.
Macie prawo odjechać, nie będzie pościgu za wami. Wypuszczacie zakładników, odjeżdżacie bez żadnych, bez żadnego pościgu.
Spokojnie, spokojnie, doktorku, wypuszczę jednego, to będzie wolny odjazd, a za drugiego yy, mięśnia.
Dobra.
Zakładników i odjedziecie z miejsca napadu.
Wypuszczajcie.
Dobra, to wy- wychodzimy.
Wychodzimy razem z nimi.
Poczekajcie chwilę, czekajcie, wychodzicie.
Stójcie, stójcie, zakładnicy, stójcie!
Dobra, stoimy.
Obserwuj. Wychodźcie, wychodźcie, osłaniajcie nas. Bez żadnych numerów. Uciekaj, mięśniak, uciekaj, kurwa!
Uciekam, uciekam.
Jedźcie.
Kurwa mać.
Ale ich zgubiłeś, ty! Nie gonią nas nawet. Zobaczyli Uzi, może się zesrali.
O kurwa, oni się obstrali broni, ty!
Ej, no nie wiem.
Ja pierdolę!
Nie, jadą, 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 jadą. Nie, rozjechali się, jedź, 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 uciekaj. Tak, tak, świetnie.
Zatrzymaj, tu w krzaki, w krzaki.
Ta, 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 ta.
I gaś.
Ręczny zaciągnij. Co?
Mamy zielony, mamy zieloną furę, nikt nas nie złapie. Nie widzą nas.
Ej, dobra, to robimy następne za chwilę. Co to, nie, nawet nie podjęli pościgu?
No pewnie, że tak. Oni się bali Uzi, moim zdaniem, wiesz, Logan?
A, ale było trzech. Mieli klamki. Coś tu nie gra.
Hmm.
Może to jakaś wypucha, może ktoś macza palce, żeby policja nie interweniowała.
Myślisz?
A, nie, coś mi tu śmierdzi. Nie, siedemdziesiąt siedem brudnej gotówki, ale jaja. A, szkoda, że nas nie gonili. Chyba już mają wyjebane na Logana. Chyba trzeba iść grać w ligę. Siemanko, wariacie. Co policja pytała was o coś?
Nie. Pokazałem dowód i pojechali.
Coś, mi tu coś śmierdzi, tak kurwa konkretnie.
Coś śmierdzi. Dlaczego, dlaczego nie interweniowali w ogóle?
Nie wiem, w ogóle wiesz, co się stało? Ten wasz drugi ziomek powiedział, że jest jeden napastnik jeszcze na zapleczu, oni weszli do środka, a ten zajebał mi radiolkę.
Co?
Pierdolisz ten Tony?
No.
Co ty pierdolisz?
<laughs>
<laughs> No, serio.
<laughs> Oj, to mi się podoba.
Ja pierdolę. Ładnie.
Wracając do tamtej pracy, czy, czy poszukiwania jakichś, jakichś inspiracji życiowych, można spróbować wyjechać, poszukać pracy gdzieś dal-, dalej, ale e, nie jest to jedyne rozwiązanie. Ale jakby napomknąłeś wcześniej, że nic cię tu nie trzyma, czy jakbyś trochę tak pogardą lekko rzucił w stronę tego, gdzie teraz mieszkasz, może pogarda to za duże słowo. Jak ogólnie mówiąc, ja bym spróbował gdzieś gdzie, gdzie indziej może. Równie dobrze otworzyć jakiś ciekawy biznesik, ciekawy pomysł, coś tworzyć nowego, jakaś manufaktura rączki, coś próbować.
Co za ród.
A po techniku to jesteś młody, to możesz próbować, stary. To do trzydziestki ludzie próbują różnych rzeczy.
Dobra, no już mamy sporo towaru, sporo towaru mamy.
Czasem masz dwadzieścia dziewięć lat i trzydzieści lat i robisz coś, co nie chciałeś robić całe życie.
No wiesz, możemy więcej tego ogarnąć, nie? Będziemy tam się kontaktować, jak coś.
I dopiero jak miałeś trzydzieści...
Wiesz, o to chodzi też, mamy mało pracowników, jeżeli chodzi o przeróbkę, musimy to sami robić, także wiecie, na spokojnie.
Kurwa i drą pizdy. Idź do wojska, proste. Zo- ja wiesz, idź do... i pozostaj streamerem, stary. Odkup se laptopa, weź sobie na przykład chwilówkę na laptopa, odpalasz kamerkę, mówisz kawę na ławę, wystawiasz, mówisz, że kurwa, nic mnie w życiu nie cieszy. Będę sobie grał w gierki. Rzuć się chociaż na bułkę z wodą. I coś może podczas grania i streamowania się urodzi w bani.
Kurwa, nie ma miejsca już, ty, Logan.
Jak to nie ma miejsca?
Kurwa, skończyło się w szafie miejsce, to nie ma gdzie tego pchać.
No to trzeba to zostawić na firmę, trzeba pojechać na firmę to ukitrać.
Ta, kurwa.
Kurwa, jaka zła ta fura.
A, nieźle zapierdala. Czy dociążeni jesteśmy w trójkę? Trzyma się, trzyma się.
No, to jest w ogóle kurwa.
Trakcja jest na wysokim poziomie.
Ta. Kur...
Gdzie? O kurwa!
Ja pierdolę.
Chyba po furce.
Nie no, nie.
Wiecie panowie.
Ta ona jest...
Tak, wszystko okej.
Ona jest niezniszczalna, mówiłem wam, kurwa.
Okay. Gdzie kupiłem biurko regulowane Paris?
Ja mogę nawet do garażu schować teraz.
Kupiłem w Ikei. W Ikei ono się nazywa Idea, Idae, Idae, coś takiego.
Pociąg.
Regulowane. Fajne jest to, że masz ten podnośnik, możesz sobie aplikację w telefonie właśnie tego podnośnika jakby ściągnąć i sobie ustawiać dokładnie wysokość centymetrów i tak dalej.
Chodź, hop.
Ja akurat siedzę teraz na najwyższym jakby podniesieniu, tak?
Kurwa, zepsuta jednak.
I, i siedzę sobie na krześle barowym.
Pana suka.
Totalnie w ogóle inaczej się gra. Inaczej się w ogóle czyta, czyta komentarze, czy, czy w ogóle inna pozycja jest w ogóle.
Ja nie mam miejsca w kieszeni.
A jak stanowisko nowe? No póki co jestem onieśmielony, ale to tak naprawdę trzeba po dwóch tygodniach, trzech tygodniach wystawić ocenę, jak się siedzi, bo ty, teraz jest po prostu świeże, nie?
Dobra?
Nowe. Inaczej inna pozycja w ogóle. Nogi mi teraz wiszą, sobie dają mi nogi. Ty.
Ja już do spania muszę lecieć, wiesz?
A jasne, kumam.
Bo ja od jedenastej, kurwa.
No pewnie, pewnie, trzeba odpocząć. No to spocznij po prostu i będzie git, nie?
No, lecę spać. Może wieczorkiem, jak będzie George, jeszcze, w sensie ja wieczorkiem pewnie zaglądnę na chwilę. Coś podziałamy, no nie? Bo na razie mówię, muszę ogarnąć kilka rzeczy jeszcze.
A, okej, ja też pewnie lecę się tu przespać, nie ma problemu.